Idziemy?
Upside Down House tam.
Tak? No to chodź. Jest?
Tu.
O kurka wodna. Mija, ile to kosztowało? 14 funtów za dwie osoby. Trochę drogo, co?
Aha.
Chodzimy, chodź. Pokaż się. No, ty. Wszystko do góry nogami jest? W krzywym domku, Upside Down House, aż mi się w głowie tu kręci normalnie, ty, ale jaja.
Chodź, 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 chodź.
Ja, idź się zrób siku.
A, jest tutaj.
Maczku, umyj rączki szybko, dobrze?
Nie mogę.
Ja idę na kanapę usiąść. Mija, w tej chwili do łóżka. Do łóżka.
A nie sięgnę.
Nie można. Śniadanie, szybko. Śniadanie jest.
Gdzie? Tata! Tata! Pójdziemy w łóżko! Tata, mogę odpocząć.
No to do łóżka idź.
To pomóż!
Poczekaj, tylko biorę buty. Moja torba, halo. Państwa wygląda. Nie dość, że to jest do góry nogami, to jest jeszcze krzywe. I tak błędnik wariuje, że normalnie jakbym na karuzeli był się czuję. Jak się chodzi, Mija, to powiedz.
Nie wiem, na tej nie mogę chodzić.
Nie.
Nie mogę złapać, mam kanapkę. Tata, dasz mi te bambosie? Nie sięgnę.
Coś dla ciebie, Mija.
Tata, dasz mi to i to.
No. Nie dam! Podobało w tym Upside Down House, powiedz. Zmęczona jesteś? Kręci się w głowie trochę? Kręci się, nie?
O, zobacz, pieniądze. Ukraść.
Ukraść. Nie można kraść. Michał, za mała jesteś na to łóżeczko.
Nie. A mogę tu leżeć, spać? Uuu.
Padnie. Mija, złaź na dół, to jest Upside Down House, ale jak spadniesz, to boli tak samo. Złaź z tego sufitu. Tylko biegnij. Dobrze w końcu, że wyszliśmy z tego domku. Mija, złaź z dachu! Złaź z tego dachu!
Będę leżała się na dach. Wysoko ja jestem.
A, złaź z dachu!